Ulala, witam na kolejnym odcinku Heroes 6, z tej strony NOCTIS. Zaczynajmy. Dobra, chyba czas chyba skończyć tę misję, to sobie tylko armię wykupię. No ile my ich tu mamy, o mój Boże. Dobra, wykupmy wszystko. Dobra, no i możemy jechać już. No i tutaj mamy drogę, przez ten most. Tak, to my sobie jedziemy. Killer jedzie z koksem. Chyba zwaliłem wszystkich przeciwników. No i tutaj mamy wejście do podziemi, która nie wiem dokąd nas prowadzi. To się przekonamy. Tak załatwicie, to nie mam po co walki powtarzać. No jeden pies. Jak zwykle pieski zawsze będą ginąć. No tutaj mamy bibliotekę, to nam się przyda, może level pójdzie. No i mamy prawie level. Idziemy w ciemną drogę. Tutaj mamy obóz. Fort zielonych, to musimy się nimi zająć. Chyba oni nie mają zamku, albo nie mają kapitana. No chyba, że tak. No i mamy level. Tutaj nie ma przejścia. To pokaż mi na powierzchnię. Tam jest jeszcze jaskinia. Tutaj to ja byłem. Tutaj musiałem tu być, skoro... Aha, 7 to stołki, jeden level. No, to by się przydało tam iść. Chciałbym wbić 26. Przynajmniej tego nie zauważyłem. Dobra, no i będziemy szukać tutaj. Jak ja mam mapę prawie podbitą, no i będziemy musieli znaleźć zamek w rogu. A ja tylko sobie pójdę po level. Aha, mam maksymalny poziom na tej misji. To my tutaj mamy... My tutaj mamy przejście do podziemi i one mnie ciekawi. Dokąd mnie ono zaprowadzi. Bo nie wiem, jak mam się dostać tam. Na drugą stronę, ja chciałbym to sprawdzić. Jednak orkowie nie byli dla mnie wyzwaniem, nie wiem. Już u ludzi miałem kłopoty tam z nagami, ale portal miasta mnie zawsze ratował.
Mamy tu. No i tam musi być przejście, bo tam jest zamek Nagów. Skoro... Tylko jak my się tam dostaniemy? O, to jest pytanie. No aha, tędy. No to fajnie. Będzie level. Zapomniałem, że levela nie mogę, to nie mam. Mamy buffa. Bierzemy buffa, przyda nam się. No i jedziemy. Krystami nie interesują, bo mam ich dużo. A my sobie jedziemy tutaj. Może coś tu znajdziemy. No i mamy wyjście z podziemi, ładnie osiągnięte. Osiągnięcie zdobyłem. I tutaj chyba to są ci tropy. Tutaj mamy wyjście. Dobra, no i my jesteśmy tutaj, a tu jest ten duch. Ja sobie podbijemy ten fort. A zanim z duchem pogadamy. Nie zabrakło nam ruchu. Jedziemy z nimi. Aha, i my tu mamy budynek. To możemy go przemienić na las. No to go przemienimy. No i pięknie. A my tu mamy słuchawki założę, bo na pewno będzie dialog.
To ty idziesz naszym tropem?
Nie, jestem Yume. Byłam arcykapłanką tej wyspy. Obserwowałam cię. Myślałam, czy powinnam ci pomóc.
Widziałaś tu jakiegoś anioła?
Tak, zarówno przed, jak i za tobą. Niczym dwie rzeki wpływające do jednego morza. Jak mi pomożesz, to ci pomogę ją znaleźć.
Tak?
Mój mąż Akasha błąka się po świecie duchów, otulony zasłoną ciemności, która spowija tę wyspę. Znajdź go, pokonaj go i sprowadź go do mnie.
Dobra, rozumiem, że mamy pokonać jego męża, to chyba chodzi o ten zamek. Możliwe, że tak. Skoro tylko oni nam zostali. No mamy maksymalny poziom, no to ładnie. To chyba tutaj.
Mam nadzieję, że nie pominąłem żadnego buffa. No tutaj mają kopalnię. To oni będą musieli mieć tu posterunek. Tak, jest tu. Mamy go. No i teraz wróg nas będzie atakował. No to nie jest zadanie. Ona nam pomoże, jak my rozwalimy. Czekaj. Dobra, przemień to. Przemieniamy to, no i pięknie idzie. No tutaj będzie zamek. Ja sobie wykorzystam punkty umiejętności, tylko nie wiem, które tu wychodzę. Mam gdzieś tu morale. Morale by się przydały. Z drugiej strony. Dobra. Zwiększa szybkość twoich, to by mi się przydało. Patrzmy, czy my gdzieś tu mamy Walka z wielkimi to mnie nie interesuje za bardzo. Zyska z premię. Dobra, to mnie... Ja bym sobie poszedł tutaj. Tak. No. 5 obrony to by się przydało. Przy okazji. Ale to jednostkę zwiększa, jak dobrze pamiętam. No i trochę ich tu dużo. Mówię, posły straty. No i mamy go.
Tam jest zablokowane, to wiadomo, że tam będziemy musieli iść do tego anioła. Pokonajmy ją i zaatakujmy zamek. Mam nadzieję, że pójdzie bez strat. No, ostatni. No i tu powinienem dać radę, tylko ja sobie zawalczę tym razem. Bo ostatnio to komputer walczył za mnie i mi to trochę nie pasowało, ale dobrze, że chociaż orków się pozbyłem. Czyż to długo idzie? A mówiłem, dlatego. Ale mi wszystkie demony poszły. Prawie wszystkie. Dobra, no i mapę wczytuję. Aha, ja mogę sobie ustawiać, no to spoko. Dobra, na razie nie potrzebuję. No i ta wieżyczka mnie dobija. Dobra. No, straciłem 65 demonów. Dobra, włączył mi się morał, ale to jest... Dobra, to my tu. Teraz zobaczmy. Te kapłanki atakują na dystans, jak dobrze pamiętam. Aż 1000? Dobra. Dobra. Czy tu sobie nie pójdę, bo są za blok... A tutaj mogę. Dobra, trzeba te kapłanki się pozbyć. Dobra, te pieski idą tu. Idą tu. Jeden. No to fajnie. Mówiłem, że pieski zginą. No nie pójdę tam. Ja bym musiał tych rozwalić. No i tu mi się już morale włączyły. Dobra. No ja będę chciał te kapłanki chociaż... Dobra, już zginęły. Tam mają jedne kieste.
Tamtych będę chciał rozwalić. To też są Dobra. No. Jest połowa. No i moral się włączył. No to pięknie. Jeden atak. Może z dwa. Ale jeśli ja to wyślę demona, to pójdę na straty. Ale niech zaryzykuje. No i pięknie. Dobra, teraz mi się morale nie włączyły. Ani tam nie wejdę. No będę musiał bramę rozwalić. Dobra, sokuby, bo mi pójdą na demona. No i pięknie. No. Demon oberwał. Dlatego I tu kolejny. Dobra, moja kolej będzie. Tylko mnie ci zaatakują. Dobra, to można pominąć. No to ładne straty, ale wydałem. Dobra, no i fajnie, modli bramę. Dobra, to ja tu zrobię. Dobra, nie ma morali, albo nie ma strzału. Dobra, teraz sokuby, my rozwalimy tutaj. Dobra, zostały dwie jednostki, tylko ich trochę dużo. Pójdą w straty. No i mogę iść. Was tu ja nie chcę, nie chcę was stracić. Dobra. Tutaj jest, idzie ładnie. Pięknie. Połowa. Ale tam też idzie ładnie. Tam zostały dwie jednostki, prawie jedna otoczona. Ale znowu mnie chcieli zaatakować. No pięknie. Piękny kontratak. I została jedna. Albo tamto, nie wiem. Były dwie. Dobra, udało się.
Jest małomówny, ale nadal wie, jak się obchodzić z mieczem.
Dziękuję, Kiryle, synu Sławoja. Niech Szalasa ukoi twe sny i wskaże ci drogę.
Prawda leży w snach, nie w koszmarach. Majaki skrywają to, czego się obawiamy, a sny sposób, jak tego uniknąć.
Obiecałaś, że dzięki temu znajdę Sarę.
Znalazłeś odbicie Sary w potokach twych myśli, sposób, w jaki ją widzisz, kim dla ciebie jest.
Świetnie. Ale gdzie ona jest? Fizycznie.
A to już łatwe. Tam.
A gdzie tam? Tutaj. No to ładnie. Dobra, i tu będzie trzeba sobie zmienić. Ta walka nawet była spoko, tylko po mnie ze sklepami. Dobra. Ja tu czekam do końca tygodnia, wtedy pójdę tam po nią. Wybudujmy demony. Rzeczywiście to był trudny przeciwnik, jak widać, bo mi demony ładnie skosił. Ale wolałem je poświęcić, by szybciej się walka skończyła. Ale się udało. Dobra, idziemy tu. Skąd bardzo nie mogę demony kurde wstać? Dobra. Dobra, teraz wykupujemy armię. No i ponad 100 demonów wykupujemy. No chociaż sobie armię odlepię. Dobra, jedziemy. Jedziemy z nimi. Ale to pięknie wygląda. Taki wodospad. Przypomina mi trochę Naruto, tylko że to wyglądało bardziej jak ninja. No i jedziemy. To możliwe, że to będzie koniec misji. No musimy salę znaleźć, może ją znajdziemy.
Ciotka Sultana. Czemu mnie nie dziwi, że jesteś w konszachtach z moją matką? Aż wróciły wspomnienia. Witaj, Yume. Witaj, Synodziowie.
Martwimy się o równowagę. Niewidoczna biblioteka, której szukasz, pomaga utrzymać w szachu siły światła i ciemności.
A na co ja tak potężnym władczyniom?
Chcemy, żebyś nie dał aniołom zniszczyć biblioteki bezimiennych. Sara i Uriel sądzą, że stworzyli broń, która może to uczynić. Jednak nie mają pojęcia, jakie moce mogą uwolnić.
Mnie już uwolniła.
Pomóż mi ją znaleźć, a powstrzymam ją cokolwiek by nie planowała. To mogę obiecać.
Nie można mu ufać. Połączył się ze swym demonem. Prędzej utopi cały świat, niż sam zanurzy się w czarnych wodach.
Kirył, Sara jest w Dolinie Cieni. Sinodzioby cię tam zabierze.
Wiedziałaś to od początku.
Nie. Domyśliłam się, kiedy walczyłeś z orkami. Bezimienni są sprytni. Gdzie najlepiej ukryć bibliotekę poświęconą Malasie, jak nie w sercu Świętego Cesarstwa? Kirył, musisz stawić czoła aniołom. Szkoda by mi było walczyć z własnym dzieckiem, ale jeszcze bardziej widzieć zniszczenie biblioteki.
Pomyślę. Jak mówiłaś, pójdę za głosem serca, choćby kazał mi zniszczyć bibliotekę. Radzę ci, nie mów mi, co mam robić. Mam dość takich ludzi w moim życiu.
No, ukończyliśmy misję księcią, no to nieźle, udało nam się. Przejdźmy do następnej misji, która będzie ostatnia, ale na pewno będzie trudna. Bo będziemy z aniołami walczyć. Tak. Droga do kurhanów. Zobaczmy sobie początek i robimy zapis. No. Szkoda, że mi tego nie odblokuje. To by mi się przydało. Dobra, miejsce to. No i ten odcinek nawet długi nie będzie. Ukończyliśmy księczą misję na krzyk odcinkach i z tego to ja się bardzo cieszę. A aż tak długo to mi nie zajęło, a ja sobie zobaczę. Dobra, zobaczmy kamerę. Jest lepiej. Było trzeba ją poluzować. Było trzeba ją poluzować. Znaczy monitor poluzować. Dobra, zobaczymy i kończymy. Nie ma cutscenki? Dobra, do zobaczenia.